Kostrzyn nad Odrą dwudziestego szóstego stycznia, trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jakie atrakcje?
Siema, dzisiaj na Kręgielni zaczynamy imprezę od godziny trzynastej. Ruszają stoiska, kawiarenka. O godzinie czternastej trzydzieści mamy nasze pierwsze występy na scenie. Wystąpią dzieci, które były u nas na, na feriach w Kostrzyńskim Centrum Kultury. O godzinie piętnastej Kostrzyński Chór. Możecie wszystkie informacje znaleźć na naszym plakacie. O godzinie szesnastej zespół Meteoroid z Zielonej Góry. O godzinie dziewiętnastej Ras Luta, koncert reggae. Zapraszamy bardzo serdecznie, bo to gość, który ma milionowe wyświetlenia na YouTubie. O godzinie dwunastej rusza plac Wojska Polskiego. Tam również moc atrakcji, koncerty, stoiska, pokazy ratownictwa drogowego. Myślę, że też zobaczycie tutaj na tym profilu jakieś rolki z tego wydarzenia. I co? Zapraszamy. Jesteśmy od, dla Was otwarci od godzin trzynastej. Nasi wolontariusze już są na mieście, także szukajcie ich z kolorowymi puszkami. I do zobaczenia. Siema!